szóstego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Dzień, który na zawsze zmienił bieg historii. D-Day. Dzień desantu, który miał przynieść nadzieję milionom ludzi, a dla wielu stać się początkiem końca wojny. Ale zanim do tej operacji doszło, zanim statki wypłynęły na niebezpieczne wody kanału La Manche, świat był świadkiem jednej z najbardziej skomplikowanych i najtrudniejszych przygotowań wojennych, jakie kiedykolwiek miały miejsce. Zanim doszło do tej krwawej bitwy na normandzkich plażach, każda decyzja była kwestią życia i śmierci. Dowódcy alianccy, w tym Dwight D. Eisenhower, który wkrótce miał przejąć kontrolę nad całym przedsięwzięciem, spędzili miesiące, a nawet lata, opracowując najdrobniejsze szczegóły tej operacji. Niemal każda decyzja była poddawana wnikliwej analizie. Gdzie najlepiej zaatakować, jak przełamać niemiecką obronę, jak oszukać wroga, by nie poznał dnia. Eisenhower, będąc świadomym ogromnej odpowiedzialności, którą na niego spadła, musiał zmierzyć się z nieprzewidywalnością tego przedsięwzięcia. Dzień, w którym podjął decyzję o wyznaczeniu szóstego czerwca na D-Day, to moment, który zaważył na dalszym przebiegu wojny. Był w tym dniu pełen niepokoju, ale jednocześnie gotowy na podjęcie ryzyka, które mogło zakończyć się sukcesem lub katastrofą. Wiele razy pytano go później, jak udało się mu podjąć tę decyzję. Czekałem, aż będzie za późno na zmiany. Jeśli musiałem podjąć decyzję, to musiałem to zrobić w odpowiednim momencie. To był moment, który ostatecznie ukształtował przyszłość Europy i świata. Po podjęciu decyzji o terminie inwazji nadszedł moment, w którym teoria musiała stać się rzeczywistością. Wielka mobilizacja, która miała przekształcić się w potężną armię zmierzającą ku wybrzeżom Normandii, była już w pełnym toku. Od brzegu Anglii po porty, które wkrótce miały stać się bramą do wolnej Europy, wszystko musiało zostać dokładnie zaplanowane. To była maszyna wojenna w ruchu, potężna i niepowstrzymana, ale pełna niepewności. Czasu było mało. Planowanie musiało być perfekcyjne, a mimo to każda godzina była pełna ryzyka. W godzinach porannych, w angielskich portach, w sercu tej mobilizacji, w setkach tysięcy ludzi, których życie miało się połączyć w jeden cel, tliła się nadzieja na wolność i niepewność o przyszłość. W obozach wojskowych, w ścisłej tajemnicy, szlifowano strategię, szykowano ostatnie detale.
Każdy żołnierz miał swoje zadanie. Niektórzy mieli atakować wzdłuż plaż, inni zająć niemieckie punkty oporu, jeszcze inni wspierać się w walce z powietrza. Niezliczone dni treningów, bezsenne noce, wspólne posiłki, które miały dać poczucie wspólnoty, zbliżały każdego z nich do tego, co nadchodziło. A nadchodził już sam dzień D. Floty transportowe, pełne po brzegi, przekroczyły niebezpieczne wody kanału La Manche, gotowe stanąć naprzeciw brutalnej rzeczywistości niemieckich umocnień. Z każdą chwilą rosło napięcie, a serca milionów biły w tym samym rytmie. Desant w Normandii miał wstrząsnąć całą Europą. Przyszłość wojny była już tylko na wyciągnięcie ręki. Celem było zniszczenie niemieckich umocnień na lądzie i w powietrzu, a także osłabienie wrogiej obrony przed nadciągającymi wojskami. Z nieba spadały bomby, wstrząsając ziemią pod niemieckimi umocnieniami, ale to był tylko początek. Na morzu natomiast flota okrętów wojennych toczyła bitwy z niemieckimi jednostkami, a każda mina, każda przeszkoda na wodzie mogła opóźnić atak. Wzdłuż brzegu flotylle transportowe pełne żołnierzy przygotowanych na najgorsze zmierzały ku wybrzeżom Normandii. Przyszli bohaterowie tego dnia, niektórzy pełni nadziei, inni pełni strachu. Wszyscy wiedzieli, że to już nie czas na powroty, nie ma odwrotu. Zbliżający się desant to nie była tylko operacja wojskowa. To było coś, co miało zmienić świat. W sercu tej mobilizacji, w setkach tysięcy ludzi, których życie miało się połączyć w jeden cel, tliła się nadzieja na wolność i niepewność o przyszłość. W obozach wojskowych, w ścisłej tajemnicy, szlifowano strategię, szykowano ostatnie detale. Każdy żołnierz miał swoje zadanie. Niektórzy mieli atakować wzdłuż plaż, inni zająć niemieckie punkty oporu, jeszcze inni wspierać się w walce z powietrza. Niezliczone dni treningów, bezsenne noce, wspólne posiłki, które miały dać poczucie wspólnoty, zbliżały każdego z nich do tego, co nadchodziło. A nadchodził już sam dzień D. Floty transportowe, pełne po brzegi, przekroczyły niebezpieczne wody kanału La Manche, gotowe stanąć naprzeciw brutalnej rzeczywistości niemieckich umocnień. Z każdą chwilą rosło napięcie, a serca milionów biły w tym samym rytmie. Desant w Normandii miał wstrząsnąć całą Europą. Przyszłość wojny była już tylko na wyciągnięcie ręki. szóstego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku, wczesny ranek. Chłód porannego powietrza, zapach soli morskiej, a na horyzoncie niepokój i nadzieja.
Z każdą minutą odgłos silników samolotów bombardujących niemieckie umocnienia stawał się coraz wyraźniejszy, a z morza wyłaniały się okręty wojenne, które były częścią jednej z największych operacji wojskowych w historii. O godzinie zero sześć trzydzieści, w momencie, gdy wschodzące słońce rzuciło pierwsze promienie na falujące wody kanału La Manche, rozpoczął się najtrudniejszy moment, który miał na zawsze zmienić bieg wojny. Wielka mobilizacja, o której mówiliśmy wcześniej, była już tylko odległym wspomnieniem. Teraz to żołnierze w pełnym uzbrojeniu wylądowali na plażach Normandii. W każdej łodzi, każdej jednostce transportowej, w sercu każdego z nich tkwiła obawa, która nie dała się łatwo stłumić. To była chwila, której żaden z nich nie zapomni. Pośród szumów fal, hałasu silników serca biły głośniej. Lądowanie na plaży, jedno z najbardziej niebezpiecznych zadań w wojnie, skrzypiące burty łodzi desantowych zderzały się z piaskiem, a żołnierze uzbrojeni po zęby stąpali na brzeg, wkraczając na ziemię, którą wkrótce mieli wyzwolić. Każdy krok na tym piasku mógł być ostatnim. W tym momencie, pośród zgiełku, w oczach każdego z nich widać było lęk. Lęk przed nieznanym, przed tym, co czaiło się za pierwszą linią plaży. Z blaskiem wschodzącego słońca pojawiła się nadzieja, lecz ta nadzieja była opóźniona przez śmierć, która czaiła się na każdym kroku. I wtedy to nadeszło. Strzały. Gwałtowne, bezwzględne, dochodzące z niemieckich umocnień betonowych fortów, które były doskonale ukryte w nadmorskim krajobrazie. Nagle piasek, który jeszcze przed chwilą miał służyć jako miejsce dla niepewnych stóp żołnierzy, zmienił się w brutalne pole walki. Wstrząsające eksplozje bombardowały ziemię, a niemieckie karabiny maszynowe rozszczepiały powietrze, raniąc i zabijając w każdej chwili. Żołnierze, choć pełni determinacji, byli niczym bardziej niż zwykłymi ludźmi, którzy czuli strach przed nieznanym. Widok martwych towarzyszy, ciał unoszących się na wodzie, był czymś, czego nie dało się łatwo zapomnieć. Jedni padali na ziemię, inni bardziej zdeterminowani wpadali w wir walki, by przetrwać. Ci, którzy przeżyli pierwszy atak, musieli zebrać się w sobie, by podjąć dalszą walkę o każdy metr linii frontu. W tym momencie stali się czymś więcej niż żołnierzami. Byli nadzieją dla reszty świata. Niemieckie umocnienia, które miały powstrzymać ten atak, okazały się nie tylko trudne do zdobycia, ale także okrutnie skuteczne. Jednak żołnierze nie dali się złamać. Każdy strzał z niemieckich karabinów maszynowych, każdy huk wybuchu był jak pieczęć ich determinacji. Nie było już odwrotu. Na niektórych plażach, jak Utah czy Omaha, sytuacja była szczególnie dramatyczna. Żołnierze, którzy lądowali na tych plażach, napotykali zdecydowany opór, a ich liczba malała z każdą minutą.
W tych momentach w krwawej konfrontacji każdy, kto stawiał krok na wschodzącej ziemi, wiedział, że staje w obliczu śmierci. Ale wśród chaosu, krwi i bólu była także nadzieja. Nadzieja na to, że ten pierwszy krwawy krok w stronę wolności prowadzi do przyszłości, którą wszyscy pragnęli. Na plaży, gdzie jeszcze przed chwilą szumiał tylko morski wiatr, teraz rozbrzmiewał okrzyk wojenny, a żołnierze po raz pierwszy poczuli, że walczą nie tylko za siebie, ale także za innych, za tych, którzy już nie mogli walczyć. Zaledwie chwilę po lądowaniu wojna przerodziła się w piekło na ziemi. Na plaży, gdzie jeszcze przed momentem brzmiał dźwięk silników łodzi desantowych, teraz rozbrzmiewał huk wybuchów, karabinów maszynowych i okrzyków żołnierzy, którzy mimo strachu nie poddawali się. Było tylko jedno zadanie – przejść przez linię frontu, zdobyć pozycję i nie pozwolić, by odwrót zniszczył ich nadzieję na zwycięstwo. Każdy krok był wyzwaniem, każde przewrócenie się na piasek mogło oznaczać koniec. W tym morderczym chaosie nie było miejsca na błędy. Każdy musiał grać swoją rolę. Od żołnierza, który szturmował w stronę wroga. To była prawdziwa rzeźnia. Z pierwszymi strzałami z karabinów maszynowych zniknęły jakiekolwiek nadzieje na szybkie zwycięstwo. Ciała padły na plażę, a piach szybko nasiąkł krwią. Każdy strzał wystrzeliwał w powietrze mgłę piasku i strzępy ciał. Żołnierze nieśli ze sobą nadzieję na wolność, ale także wiedzę, że każdy ich ruch może być ostatnim. W tej chwili życie nie miało wartości. Liczyła się tylko walka o kolejne metry ziemi. Zacięte starcia miały miejsce na każdym kroku. W wielu miejscach pierwsze linie obrony niemieckie były bardzo mocne. Betonowe bunkry, strome klify, ukryte działa, które miały odstraszyć żołnierzy z nadzieją na zdobycie plaży. Niemcy nie ustępowali, nie dawali się łatwo pokonać. Walka stawała się coraz bardziej brutalna. Żołnierze, którym udało się dostać w pobliże tych umocnień, często wkrótce padali od ostrzału. Niektórzy z nich, kryjąc się za ciałami swoich kolegów, nie widzieli wrogów przed sobą, byli zbyt skupieni na przetrwaniu. Inni, z determinacją godną najlepszych, ruszali naprzód, choć wiedzieli, że nie wszyscy wrócą z tej krwawej wojny. To nie był już tylko moment wielkiej mobilizacji. Teraz to była kwestia życia i śmierci. Kiedy pierwsze czołgi docierały na plażę, ich obecność miała ogromne znaczenie. Dzięki ich ogniu niemieckie bunkry stawały się łatwiejszym celem, ale nie były to niezawodne maszyny. Czołgi pełne paliwa były łatwymi celami dla niemieckich armat przeciwpancernych. Zaledwie chwilę po tym, jak wjechały na brzeg, kilka z nich zostało zniszczonych, a ich załogi w dramatyczny sposób poległy. Trudno było o więcej ofiar.
Z każdą minutą rosła liczba poległych i rannych. Słychać było tylko łzy, błagania, ale też przekleństwa i rozkazy. Żołnierze zaczynali dostrzegać siebie nawzajem, nie tylko przez ogień walki, ale również przez to, co się działo wokół nich. Ciała ich kolegów, powykrzywiane od ran, leżące na piasku, w niektórych przypadkach przypominały tylko strzępy. Ale ci, którzy przeżyli, nie poddali się. Walczyli w imieniu tych, którzy już nigdy nie wrócą do domu. W tym całym chaosie nie zabrakło momentów przełomowych. W pierwszych godzinach ataku pojawiły się sygnały sukcesu, zdobyto pierwsze niemieckie stanowiska, a żołnierze zaczęli przesuwać się do przodu. Natarcie, które miało wprowadzić ich w głąb lądu, zaczynało nabierać sensu. Czasami to tylko jeden żołnierz, jeden oddział mógł przełamać opór, ale ten mały sukces dawał nadzieję całemu batalionowi. Pośród ciał poległych towarzyszy nadzieja na zwycięstwo stawała się jak płomień, który nie mógł zgasnąć. W tej niewyobrażalnej walce pełnej śmierci i bólu zbliżali się do realizacji swojego celu. Ale za każdym rogiem, za każdą piaskową wydmą czaiły się kolejne wyzwania, które czekały na żołnierzy. Walka o każdą pozycję, o każdy metr ziemi była brutalnym przypomnieniem o prawdziwej cenie wojny. Po krwawej walce o plażę, po tym jak pierwszy etap inwazji dobiegł końca, żołnierze alianccy nie mieli chwili wytchnienia. Ziemia, na której walczyli, była pełna ciał, ale nie tylko poległych. Przede wszystkim była to ziemia, która miała zostać zdobyta na zawsze. Ale zdobycie plaży to nie był koniec. Dopiero teraz zaczynała się prawdziwa bitwa. Niemieckie umocnienia, zbudowane z żelbetu, stali i potężnych zasieków, miały być pierwszą wielką przeszkodą, którą trzeba było przełamać. To one miały dać Niemcom przewagę w tym regionie, więc zniszczenie ich stało się kolejnym, niezbędnym krokiem ku ostatecznej wygranej. Alianccy żołnierze, którzy w ciągu pierwszych godzin wylądowali na plażach, zdołali zdobyć strategiczne punkty, ale wciąż znajdowali się na czołowej linii frontu, zaledwie kilka metrów od niemieckich pozycji. Z jednej strony otaczały ich martwe ciała ich towarzyszy, z drugiej zniszczenie tych umocnień wymagało nie tylko siły ognia, ale przede wszystkim odwagi. Żołnierze, pełni zmęczenia i ran, musieli stawić czoła wytrzymałym przeszkodom. Zamiast zaatakować frontalnie, musieli zmieniać taktykę, obejść bunkry, wyjść z okopów i przejść przez zasieki. Nieraz narażali swoje życie, by zbliżyć się do celów.
Jednym z kluczowych narzędzi w tym momencie stały się ciężkie działa, czołgi oraz inżynieryjne oddziały specjalne, które podjęły się zadania zniszczenia niemieckich umocnień z bliska. Ciężar walki przejął teraz specjalny sprzęt, który miał służyć jako bezpośrednia broń przeciwko umocnieniom. Alianccy inżynierowie, którzy specjalizowali się w niszczeniu fortyfikacji, zaczęli używać wybuchowych materiałów do wysadzania bunkrów. Były to nie tylko zwykłe ładunki wybuchowe, ale także specjalnie skonstruowane pancerne łomy, urządzenia, które wywoływały silne eksplozje w samym sercu niemieckich umocnień. Żołnierze wznosili się na dachy bunkrów, wrzucając ładunki, które wybuchały w środku, potęgując dźwięk rozbicia i wstrząsając całym wybrzeżem. Z każdym dniem walki na lądzie rosła intensywność bombardowań. Nad Normandią krążyły alianckie samoloty, które codziennie zrzucały bomby na niemieckie pozycje. Zmasowane ataki lotnicze, poparte ciężkimi bombardowaniami z morza, zrujnowały niemieckie linie obrony, a żołnierze zaczęli docierać do samego serca obozów obronnych. Niemcy, nie mogąc już dłużej utrzymywać swoich pozycji, zaczęli się wycofywać, ale nie wszyscy poddali się bez walki. Dzień po dniu, zyskując kolejne małe wygrane, alianccy żołnierze mieli już pierwsze oznaki sukcesu. Wspólnie z inżynierami i artylerią przystępowali do niszczenia niemieckich linii obronnych. Setki niemieckich bunkrów były niszczone w atakach, które odbywały się jednocześnie w wielu miejscach na plaży. To był czas, w którym alianccy żołnierze czuli już, że nie tylko mają szansę na przełamanie linii, ale także poczuli, że mogą i muszą kontynuować atak, by nie pozwolić niemieckim żołnierzom na wycofanie. W tej brutalnej walce nie brakowało heroicznych momentów. Wiele z tych zniszczonych umocnień stanowiło klucz do dalszego marszu, ale nie obyło się bez ofiar, gdyż wielu żołnierzy, którzy próbowali zniszczyć niemieckie fortyfikacje, ginęło w wyniku wybuchów, a wielu innych ciężko rannych. Czołgi, które zbliżyły się do bunkrów, zostały zniszczone przez precyzyjne ataki niemieckich działa przeciwpancernych, ale nie poddali się, walczyli do ostatniego tchu. Nie był to szybki proces. Zniszczenie umocnień trwało długie dni, a wielu z tych, którzy przeżyli pierwsze dni inwazji, musiało zmierzyć się z kolejnymi trudnościami. Jednak determinacja żołnierzy, ich niezłomna wola, by przebić się przez niemieckie linie, sprawiła, że po wielu dniach brutalnych starć i ogromnych stratach obrońcy musieli w końcu ustąpić. Wtedy, kiedy opór zaczął słabnąć, a alianccy żołnierze zdobywali kolejne strategiczne pozycje, zaczęła się prawdziwa walka o ostateczne zwycięstwo. W tych chwilach, po dniu pełnym zniszczeń, wojna w Normandii mogła wejść w kolejny etap. Etap nie tylko obrony, ale i pełnego natarcia. Po przełamaniu niemieckich linii obrony na plażach Normandii, wojska alianckie znalazły się na terytorium wroga. To była jednak dopiero pierwsza część planu. Ogromne wyzwanie czekało ich teraz w głąb lądu.
Zajęcie plaż było jedynie punktem wyjścia do dalszej ofensywy, która miała otworzyć drogę do wyzwolenia całej Francji, a później Europy. Zatrzymanie się w jednym miejscu nie wchodziło w grę. Każdy dzień zwłoki oznaczał nowe niebezpieczeństwa i możliwość wzmocnienia niemieckich linii obrony. Przed żołnierzami rozpościerał się ogromny, nieznany teren. Po zdobyciu wybrzeża nadszedł czas, by przejąć i utrzymać kluczowe miasta i wsie, które stanowiły fundament niemieckiego systemu obrony na tym etapie wojny. Żołnierze zaczęli atakować mniejsze miejscowości, takie jak Saint-Lô czy Carentan, które stanowiły pierwsze cele w tej ofensywie. Wbrew pozorom nie były to łatwe zadania. Niemiecka armia nie zamierzała od razu ustępować. Miasta były często gęsto zabudowane, pełne wąskich uliczek, w których walki przybierały charakter intensywnych starć wręcz. Żołnierze musieli stawić czoła nie tylko dobrze umocnionym pozycjom, ale także terroryzującym snajperom i ukrytym grupom niemieckich obrońców. Dodatkowo ogniem prowadziły też niemieckie działa przeciwlotnicze, które z dużą precyzją atakowały alianckie jednostki. Aby wzmocnić swoje pozycje i zniszczyć opór, alianci musieli posiłkować się ciężką artylerią, czołgami oraz intensywnymi bombardowaniami. Powietrzne ataki wspomagane przez natarcia naziemne miały na celu zniszczenie wszelkich obozów wojskowych, magazynów broni oraz węzłów komunikacyjnych. Kolejne tygodnie były pełne intensywnej walki o dominację na lądzie. Zajęcie miast miało również na celu przerwanie niemieckich łańcuchów zaopatrzenia. Przejęcie takich ośrodków jak Caen czy Carentan stało się kluczowe dla utrzymania ofensywy. Ich zdobycie pozwoliło na bezpieczniejsze prowadzenie dalszych operacji. W miastach takich jak Saint-Lô po wielu dniach zaciętych starć alianci ostatecznie zdołali pokonać niemieckie siły, które stawiały silny opór. Ciężkie walki na lądzie nie były jedynym wyzwaniem, także warunki pogodowe, zmieniające się z dnia na dzień, stanowiły istotną trudność. Ulewne deszcze, rozmoknięte drogi, a także błoto, które obciążało wozy i pojazdy, znacznie spowalniały postępy armii. Żołnierze musieli również zmierzyć się z niestabilnością frontu. Niemcy, mimo wstępnych strat, nie poddawali się bez walki. Każdy zdobyty kilometr oznaczał nie tylko ryzyko kolejnych ofiar, ale także zmniejszał siłę niemieckiego oporu. Zdobycie kluczowych punktów było nie tylko operacyjnym sukcesem, ale i moralnym triumfem. Po wielu dniach krwawych walk udało się wyzwolić wiele miast, które miały teraz stać się częścią aliantów. Jednak to dopiero początek. Kolejne wielkie bitwy miały na celu zbliżenie się do serca Niemiec, do Berlina. Kiedy alianci przejmowali te strategiczne miejsca, nie tylko umacniali swoje pozycje, ale także wysyłali sygnał, że wojna w Europie nabiera tempa i nie ma już drogi powrotnej.
Każde zdobyte miasto było krokiem do finalnej wygranej, a ich zdobycie pokazywało niezłomność żołnierzy, którzy nie poddawali się w obliczu niemieckiego oporu w trudnych warunkach pełnych niebezpieczeństw i wyzwań. Siła tej ofensywy polegała na szybkim postępie. Zajmowanie kluczowych miast stanowiło element większej układanki, w której liczyły się nie tylko wygrane bitwy, ale także determinacja i solidarność wszystkich oddziałów, od piechoty po lotnictwo, które wspierało ataki, oraz od inżynierów, którzy musieli przygotować teren do dalszych operacji. Każdy dzień przynosił nowe wyzwania, ale też zbliżał do celu, całkowitego wyzwolenia Francji i ostatecznej porażki trzeciej Rzeszy. I po miesiącach brutalnych, bezwzględnych walk, po niezliczonych ofiarach i chwilach zwątpienia, szóstego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku rozpoczęła się operacja, która na zawsze zmieniła bieg historii. Inwazja na Normandię, znana jako D-Day, to moment, w którym losy drugiej wojny światowej zaczęły obracać się na korzyść aliantów. Choć atak na plażę był dopiero początkiem, to zdobycie tych strategicznych terenów i przełamanie niemieckich linii obrony było fundamentem, który pozwolił rozwinąć ofensywę w głąb Europy. Intensywne walki o każdy centymetr plaży, miasteczka, okopów i wzgórz były tylko preludium do tego, co miało nastąpić. Niemiecka armia, choć przez pierwsze dni potrafiła opierać się natarciu, nie była w stanie znieść ciężaru zmasowanego ataku wojsk alianckich. Stosowanie taktyki krwawego zdobywania kolejnych punktów po zdobyciu kluczowych miast i przełamaniu niemieckich linii obrony alianci byli już tylko o krok od sukcesu. Z każdym dniem, każdą zdobywaną miejscowością posuwali się coraz dalej w głąb Francji, a niemiecka armia była coraz bardziej osłabiana. Żołnierze, którzy przetrwali pierwsze brutalne starcia, teraz zdawali sobie sprawę, że ich wysiłek nie poszedł na marne. Choć wciąż stawali przed nowymi wyzwaniami, walczyli z trudnymi warunkami pogodowymi, trudnymi terenami i nieustannym oporem niemieckim, byli zdeterminowani, by kontynuować walkę do samego końca. Ale to, co stało się w ciągu tych kilku dni, to nie tylko zwycięstwo militarne. To było przełamanie niemieckiej pewności siebie, symboliczny początek końca trzeciej Rzeszy. Przełamując niemieckie umocnienia na plażach Normandii, alianci otworzyli sobie drogę do głębszej ofensywy, której celem było wyzwolenie całej Europy spod nazistowskiej okupacji. To nie była już tylko kwestia obrony, ale raczej kwestia wyzwolenia. Kolejne dni przynosiły szybkie zmiany. Zdobyte miasta, powiększająca się przewaga na froncie, a przede wszystkim zbliżający się koniec wojny.
Z każdą zdobywaną miejscowością alianci zbliżali się do celu zniszczenia trzeciej Rzeszy. Walki na froncie zachodnim wkrótce zaczęły wpływać na sytuację na wschodnim froncie, gdzie Z S R R także stopniowo zdobywało terytoria. D-Day i związana z nim operacja Overlord stanowiły punkt zwrotny w historii drugiej wojny światowej. Było to zwycięstwo, które nie tylko pozwoliło na wyzwolenie Francji, ale także dało początek końcowi trzeciej Rzeszy. Choć przed aliantami wciąż pozostawały ciężkie walki, zdobycie Normandii było pierwszym krokiem do ostatecznej wygranej. Tego dnia na wybrzeżach Normandii żołnierze aliantów udowodnili, że siła determinacji, odwaga i poświęcenie mogą przełamać nawet najbardziej żelazne linie obrony, a ich zwycięstwo na plażach Normandii nie tylko rozpoczęło wyzwolenie Europy, ale dało nadzieję wszystkim, którzy walczyli przeciwko nazistowskiemu reżimowi. Zwycięstwo to było już nie tylko triumfem militarnej siły, ale także moralnym zwycięstwem ludzkości. Po latach tyranii, zbrodni wojennych i okupacji ten moment stał się punktem zwrotnym, który zapoczątkował zmiany, których echa słyszymy do dzisiaj. Nie tylko armie, ale całe narody wiedziały, że walka o wolność, o pokój, a także o przyszłość naszej cywilizacji nie była przegrana. Normandia, choć nękana krwawymi bitwami, stała się symbolem nadziei, wolności i odrodzenia.